Cześć, witam Was serdecznie. Niedawno zdałem sobie sprawę z tego, że nie pokazywałem Wam jeszcze naszego zakładu, naszej przygotowalni, czyli tak naprawdę zaplecza technicznego firmy, w którym odbywa się wiele ważnych rzeczy potrzebnych do tego, aby rozpocząć budowę domów szkieletowych naszych klientów. I dzisiaj postaram się zaprezentować Wam nasz zakład, ponieważ znajduje się tutaj trochę ciekawych maszyn. Przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jakie materiały tu przechowujemy i w jaki sposób to robimy, co też jest istotne. Opowiem Wam trochę o logistyce takiej budowy domu z poziomu właśnie tego miejsca, ale jednocześnie też odniosę się do pytania, jakie zadał jeden z naszych sympatycznych widzów ostatnio pod jednym z filmów, notabene nazywając się tak fajnie panem Bronkiem. No nie nazywam się tak, ale bardzo <laughs> mi się to spodobało. I opowiem trochę o budowie domów modułowo i porównam to do metody, którą my stosujemy, czyli wznoszenia szkieletów właściwie całego domu od początku w miejscu przeznaczenia na działce budowlanej. No to cóż, zapraszam Was do oglądania. Myślę, że będzie dzisiaj dosyć ciekawie. No i tak nasz park techniczny <laughs> znajduje się w miejscowości Stara Wieś, bardzo blisko Nadarzyna i jak widzicie bardzo blisko również trasy S8, która przebiega tam, gdzie pokazuję Wam te ekrany dźwiękoszczelne. Zacznę prezentację od tej hali. Jest to hala produkcyjna, wykonujemy tutaj kilka rodzajów obróbki drewna, również obróbki precyzyjnej, ja ją nazywam galanteryjną. Mam od razu na myśli tutaj takie rzeczy jak, nie wiem, podcinanie drzwi i tym podobne, gdzie po prostu zadziorów być nie może, a to wszystko, co wychodzi spod prowadnicy tej formatki, tak ją nazywamy, musi wyglądać perfekcyjnie. Tutaj gromadzimy drewno zużyte z palet, odpady pobudowlane, drewniane, które też wykorzystujemy do ogrzewania pomieszczeń. Oczywiście te, które przynależą recyklingowi zgodnie z prawem, też dostarczamy na miejsce do przerobu. To już odpowiednia firma zajmuje się tym recyklingiem. No, każdy producent w zasadzie w Polsce zgodnie z prawem europejskim jest zobowiązany do takich działań. Nie to, że się chwalę, tylko po prostu o tym opowiadam. Pozbywamy się tego, ale robimy to wszystko oczywiście zgodnie z prawem. To, co widzicie tutaj, to jest drewno, z którego budujemy domy szkieletowe naszych klientów. Drewno firmy Sodra. Jest to szwedzka firma i jest to drewno, mówiąc konkretniej, w gatunku świerk. Od pewnego czasu wykorzystujemy właśnie ten materiał. Możecie sobie teraz zadać pytanie, dlaczego on jest pod gołym niebem. Otóż, przede wszystkim Na początek powiem, że jest zabezpieczony tak, jak to przewidział producent. Natomiast po drugie, u nas realizujemy taką politykę, mamy tak doprecyzowaną logistykę zamówień, że po prostu zamawiamy tyle, ile trzeba w danym momencie na budowę określonego domu, czyli pod realizację konkretnego projektu. Także to, co widzicie tutaj, za chwilę wyjedzie z placu, zostanie zapakowane między innymi na taką ciężarówkę, którą widać w tle i zostanie dostarczone do rąk cieśli na placu budowy. Więc ono nie stoi tutaj długo, czasem kilka dni, czasem maksymalnie tydzień, półtora i znika. I następnie przyjeżdża następne drewno i tak w kółko. Więc jest to drewno suszone komorowo oczywiście i wiemy jednocześnie, że nie powinno leżeć długo. A dlaczego? No mniejszy jakby problem z wilgocią i tak dalej, bo to sobie i tak perfekcyjnie doschnie. Natomiast no, żeby nie weszły jakieś szkodniki ponownie, bo między innymi suszenie komorowe polega na tym, że te szkodniki się utylizuje w drewnie, jeżeli w ogóle występują, a zasada jest taka, że dobiera się taką surówkę do przerobu, aby ich nie było. No dobrze. I tak, ten plac w ogóle jest bardzo duży, od razu nadmienię, kilkaset metrów kwadratowych. Tutaj przechowujemy, dajmy na tą wełnę mineralną. To wszystko też jest tak zapakowane, żeby nie pochłaniało wilgoci. Niekiedy z jakichś przyczyn zamawiamy większą ilość materiału. Mówię nie tylko o drewnie typowym, konstrukcyjnym, ale też na przykład takim na łaty, kontrłaty, na ruszty do zastosowania wewnętrznego. To wówczas składujemy takie drewno na powietrzu, bo dobrze, kiedy drewno jest składowane w warunkach wentylowanych, a takie są najlepsze na powietrzu, ale jeżeli jest zimno i wilgotno i są jakieś opady deszczu, to po to właśnie jest tutaj takie wielkie zadaszenie. No i to, że tak powiem, załatwia sprawę. Idziemy dalej. To, co widzicie tutaj, to jest dom szkieletowy naszej firmy, wybudowany bardzo, bardzo dawno temu i ten dom szkieletowy jest zamieszkiwany przez naszych pracowników, przez część z nich, ponieważ część z nich mieszka poza obszarem Warszawy i wygodniej jest po prostu, kiedy śpią tu, a nie muszą dojeżdżać po prostu do pracy z dalsza. Tam jest dom pokazowy. Z pewnych przyczyn nigdy nie udało nam się tak do końca go otworzyć dla klientów. I między innymi to trochę moja wina, ponieważ jak zacząłem nagrywać materiały wideo o tym, jak wyglądają takie domy szkieletowe naszej firmy, jak je się buduje i tak dalej, to okazało się, że taka bezpośrednia wizyta jakby tutaj, w takim domu, to nie jest już jakby priorytetowa. Druga rzecz to jest też taka, że nasi klienci często zwracają się do naszych byłych klientów i nawet robią to bez naszego pośrednictwa, gdzieś chcą jakby zbadać temat naszej firmy i proszą ich o opinię. Czasami nawet są w stanie zapukać do drzwi właścicieli domów Top Bud i zapytać, czy są zadowoleni z takich domów, jak im się mieszka i tak dalej.
No tak się prezentuje. No wiecie, mody się zmieniają. Wiadomo, że to było budowane, myślę, naście lat temu już, tak. W związku z tym może to nie jest zbyt aktualny budynek, jeśli chodzi, mówię o modę, ale nadal myślę, prezentuje się bardzo fajnie i nie jeden chciałby w takim domu mieszkać. Internet zrobił swoje, ale wrócimy pewnie do tego tematu jeszcze. Niewykluczono, że może powstanie tu w przyszłości jakieś biuro albo coś w tym sensie, chociaż właśnie chciałem wam powiedzieć, że budynek biurowy też tutaj mamy i ten budynek znajduje się tutaj. Jest witryna i zapewne w przyszłości tam będzie możliwość też przyjmowania naszych klientów. Oczywiście to wszystko doprowadzimy do takiego stanu tip-top, żeby bardzo ładnie wyglądało, ale to dlatego tak wygląda jak obecnie. Mam na myśli na przykład te schody, no ponieważ mamy siedzibę przy ulicy Bartyckiej, ale może kiedyś to się zmieni. Idziemy dalej, pokażę Wam, jakie mamy urządzenia w środku, opowiem, co tam robimy, jakie etapy przygotowania do budowy następują w tej hali. Najczęściej w chwili obecnej obróbce poddajemy deski, takie łaty na łaty, na kontrłaty, na stelaże wewnętrzne, czyli mówiąc najprościej konstrukcje pod podwieszane sufity, a jak wiecie, zabudowy sufitowe w takich domach szkieletowych mają ogromne znaczenie, ponieważ stanowią często przestrzeń techniczną do rozprowadzania rur, czy to pomp ciepła, czy rekuperatorów. Więc mamy tutaj frezarki, pilarki, heblarki stołowe i tego typu urządzenia. No jest oczywiście wózek. Wózek jest niezbędny do tego, żeby te ciężkie materiały tutaj przewozić i ładować na przykład do dalszego transportu. Wejdźmy tutaj do tego pomieszczenia. To są fajne rzeczy. Niekiedy istnieje potrzeba wykorzystania bardziej precyzyjnych maszyn. Tu mamy, my to nazywamy formatką. Rzeczywiście to urządzenie się nazywa Format 4. Jest to precyzyjna pilarka stołowa z prowadnicą, która umożliwia bardzo dokładne cięcie bez jakichkolwiek zadziorów, płyt meblowych między innymi, ale też drewna, bo jeżeli oglądaliście nasz ostatni film, to tam był typowy przykład więźby dachowej, która będzie stanowić ozdobę domu, w salonie może dokładniej, pod sufitem i tam na przykład warto takie cięcia robić, żeby wyglądało estetycznie. No i co tutaj przygotowujemy? Najczęściej podcinamy drzwi. Niekiedy jest tak, że zamiast zamawiać drzwi gotowych u producenta, zamawiamy standardowe i nie wiem, wejście na strych jest niższe, więc należałoby podciąć te drzwi. No i tutaj do tego widzicie. To akurat mamy w tym momencie drzwi DRE. Mamy też nasze drzwi standardowe.
firmy Porta, typowy standard naszych domów. Drzwi dostarczymy i przytniemy. Niekiedy rogi drzwi ścinamy, bo gdzieś pod skosem trzeba je zamontować. Obcinamy futryny i tak dalej. No to to wszystko, co ma wyglądać później bardzo estetycznie. W moim domu zresztą też takie drzwi zostały przycięte na tej maszynie, ponieważ no, byłyby za wysokie do otworu drzwiowego pod skosem, który prowadzi do takiej niewielkiej garderoby, jaką mam u siebie na poddaszu użytkowym. Tutaj czekają na przykład jakieś drzwi któregoś z klientów do wycięcia. I tam również. No i tutaj jest nasze archiwum tynków. Jakkolwiek zabawnie to zabrzmiało, albo trochę dziwnie, to jest to ważna rzecz. My sobie zabieramy część zapraw tynkarskich po wykonaniu prac, bo jak wiecie, zgodnie z zasadą budowy w naszej firmie, to my dostarczamy wszystkie materiały i składujemy sobie w tym miejscu. Czasem podczas, szczególnie na pierwszym etapie zamieszkania takiego domu szkieletowego Top Bud, dochodzi do tego, że ktoś albo zleca komuś, albo sam wykonuje prace ogrodowe, zakłada sobie ten ogród, najmuje brukarzy, oni wykonują jakieś opaski wokół domu i dochodzi do uszkodzenia na przykład tynku. No, zdarza się to rzadko, ale jednak i dlatego przechowujemy je i jeżeli dojdzie do takiego nieszczęśliwego przypadku, zaglądamy sobie do dokumentacji naszej i wiemy, że na przykład na danym domu był tynk Nebraska 2 i trochę tego tynku zostaje, jesteśmy w stanie podjechać, zatynkować to miejsce nieszczęśliwe i w ten sposób załatwić duży problem taką metodą. Bo tak naprawdę jest to duży problem, bo ktoś się cieszy z nowego domu, a to nagle jakaś taka sytuacja i mieliśmy kilka takich sytuacji, nawet w ostatnim czasie ja miałem taką, <laughs> tak, i też skorzystałem właśnie z tynku, który miał dokładnie te same parametry, który znajdował się tutaj, miał dokładnie te same parametry jak ten, który miałem na domu wykonany na początku podczas budowy. Aha, przy okazji chciałbym Wam powiedzieć, że styropian ryflowany przygotowujemy sami. Ryfle, jak wiecie, pokazywałem to Wam na dwóch różnych filmach. Wykonujemy zarówno w poprzek każdego arkusza, ale też wzdłużnie po wszystkich krawędziach, można powiedzieć po obrysie. Dzięki temu, nawet jeżeli nie pokryją się one ze sobą w warstwie, to ryfle po krawędziach spowodują, że będzie pod tą warstwą istniał dostęp powietrza. Tutaj macie grzałki, które wytapiają na powierzchni styropianu ryfle. Każdy arkusz przeciągamy przez ten stół.
Widzicie ten żółty element znajdujący się za mną pod sufitem, on się właśnie przemieszcza. Co to jest? Jest to dźwig halowy do przenoszenia gotowych ścian domów szkieletowych. Co to dla Was oznacza? Otóż to, że mieliśmy w planie onegdaj rozpocząć produkcję takich domów właśnie w fabryce, po to, by gotowe ściany zmontowane w poziomie na stołach i gotowe stropy wozić w miejsce realizacji i tam szybko je składać. Dlaczego ostatecznie tego nie robimy i wybraliśmy tradycyjną metodę wznoszenia takich domów od A do Z w miejscu realizacji na działkach? Otóż są dwa powody. Jeden mniej istotny, drugi nieco bardziej istotny. I za chwilkę opowiem Wam, jakie to powody. Pierwszy powód to zaufanie. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, ale tak, to jest bardzo istotna kwestia w procesie budowy domu. Jest to bardzo ważny proces decyzyjny dla klientów. Klienci mają olbrzymią ilość obaw przed tym, czy warto zainwestować w taki dom. Jak zauważyliśmy, to zgodnie z naszym 30-letnim doświadczeniem, może powiem inaczej, klienci jednak lubią mieć totalny wgląd w to, jak taki dom powstaje. I tak naprawdę w przypadku domów montowanych modułowo też nie byłoby w sumie de facto problemu, żeby pokazać, z czego się składa taka przegroda, jak jest montowana itd. itp. No ale okej, dajmy na to, zamykamy w ścianie izolację, wieziemy te ściany odpowiednią ciężarówką z odpowiednią naczepą na miejsce budowy i ten klient do końca nie ma pewności, czy ta ściana, którą widzi u siebie na działce budowlanej, to ta sama, która była składana w poziomie na stole pod zadaszeniem, którą widział w trakcie wizyty w naszej hali produkcyjnej. Więc możecie sobie łatwo wyobrazić, że tacy klienci o jakby niskim progu zaufania wolą widzieć, w jaki sposób buduje się taki dom, czyli jakie materiały są przywożone na budowę, jakie się implementuje i tak dalej, i tak dalej, jak powstają instalacje. To jest ten pierwszy bardzo istotny powód, dla którego zdecydowaliśmy jednak, że domy będziemy wznosić tą metodą tradycyjną, jeżeli chodzi o technologię szkieletową. Kolejny powód jest taki, że w momencie, kiedy zaprojektuje się taki dom i przekaże się na linię technologiczną w takiej hali bądź podobnej jak ta, no to trzeba się bardzo mocno trzymać już przyjętych założeń właśnie z tego projektu. I należy mieć świadomość tego, że w przypadku takiego montażu domu szkieletowego jest troszeczkę już mniej miejsca na ewentualne zmiany, które można wprowadzać do takiego budynku, do takiej konstrukcji na etapie budowy, jeśli buduje się ją w sposób tradycyjny. Mam na myśli jakieś przeniesienie okna, przeniesienie instalacji elektrycznej, dodanie kolejnych punktów instalacji elektrycznej, hydraulicznej itd. itp.
Czy zwykła zmiana powierzchni pomieszczeń mieszkalnych, no to też już jest znacznie bardziej kłopotliwa kwestia przy domu modułowym niż w przypadku, kiedy mamy szkielet i nie ma jeszcze suchej zabudowy, jest wełna. No dobra, to przenosimy tę ściankę o pół metra tutaj, albo nawet jak jest sucha zabudowa, słuchajcie, to też nie jest już taki problem. No, to też nie jest dramat w przypadku domu modułowego, ale takie zmiany wykonuje się znacznie prościej. No i trzecia rzecz, nie ująłem tego w powodach, ale warto omówić tę kwestię. Budując dom modułowo, może inaczej, świadcząc usługi budowy domów modułowych, takiemu wykonawcy, właścicielowi parku technologicznego, linii technologicznej do ich wznoszenia, przygotowania konstrukcji, najwygodniej jest wtedy, kiedy pracuje na 3, 4, 5, no dobra, 10 projektach. Słuchajcie, u nas praktycznie każdy z tych blisko 900 domów naszej firmy wykonany jest niemal inaczej. Jest to inny projekt. Więc trudno by było, a może inaczej, trudniej by było, znacznie trudniej oferować taką dowolność projektów, montując ściany na płasko pod dachem i składając je potem na działkach. Najlepiej, jeżeli w takiej sytuacji posłużę się pewnym przykładem. Nasz niestety nieżyjący już szef opowiadał mi kiedyś, że był na takiej wizycie w firmie w Niemczech, która oferowała budowę domów szkieletowych właśnie w sposób modułowy. Bardzo podobała mu się ta firma, mówi, jakość wykonania, perfekcja, piękne narzędzia, piękny park technologiczny. No ale był też świadkiem spotkania w tej firmie z klientami tej firmy, z inwestorami. I to wyglądało mniej więcej w ten sposób, że podążając jego słowami, że przedstawiono tej parze, temu małżeństwu 3 projekty do wyboru. To małżeństwo zresztą już było przygotowane do podjęcia decyzji i wskazało jeden z tych 3 projektów jako ich przyszły dom. I widzicie, w takich warunkach, kiedy ograniczamy pulę możliwości, czyli zawężamy jakby spektrum architektoniczne naszego wyboru, mam na myśli was jako klientów, no to wówczas wiadomo, że można świadczyć takie usługi budowy domów szkieletowych metodą modułową znacznie prościej, nawet obniżyć cenę, bo prawda, mamy te 3 projekty, powtarzalność jest duża, więc no, jakby szybciej można realizować, budować takie domy, bo szybciej przygotowywać do nich ściany, stropy itd. itp. Ostatnia rzecz to, czy metoda modułowa jest lepsza czy gorsza. Ja bym tutaj nie porównywał, czy lepsza, czy gorsza. Może pod pewnymi względami lepsza, bo jest jeszcze szybsza tak naprawdę, aczkolwiek no, ta różnica nie jest tak duża, bo ściany też trzeba przygotować na miejscu, na płasko i tak dalej, co jest z drugiej strony bardzo wygodne. Ale my też możemy szybko w różnych warunkach pogodowych wznosić ten dom bez szkody dla jego jakości w warunkach zimowych, powiedzmy jesiennych i tak dalej. Jeżeli temperatura nie spada do -5, nie ma wichur, nie ma wiatrów, to też ten dom, bądźmy szczerzy, Powstaje bardzo szybko i różnica nie jest istotna. Montaż na płasko. Też niektórzy wykonawcy takich domów podkreślają, że montaż na płasko to bardzo wysoka dokładność takich konstrukcji. Oczywiście, ale tu jest też taka reguła jak z każdym innym domem, że jakby sama technologia to jedno, a to jak ktoś się przyłoży do takiej roboty to drugie i można i ten montaż na płasko zrobić nieprawidłowo. Aczkolwiek nie sugeruję tutaj niczego, bo naprawdę są świetni wykonawcy w Polsce na pewno, którzy taką metodą oferują budowę domów szkieletowych i są to na pewno domy zrobione bardzo porządnie. No ale tak jak mówię, no jeżeli my mamy te rotujące ekipy u siebie, mamy dwie ekipy ciesielskie, które od 30 lat tutaj pracują z nami, no to możemy być pewni, że dokładność pracy, która wychodzi z ich rąk, też jest fantastyczna. Zresztą potwierdzą to wszyscy, którzy budowali domy z naszą firmą. I to dotyczy również pozostałych etapów budowy takiego domu. I tutaj znaczenie tego, czy ten dom powstaje w takiej hali pod zadaszeniem, czy pod chmurką, już jest niewielkie.